Witamy na zamku.
Na zamku.
Wiola mówi, że w Olsztynie.
Witają was rycerze.
Na razie zamku nie widać, tylko skały.
Tak.
Są ogromne skały.
Ten pałac w takich skałach zbudowany. Zamek. Będziemy wracać.
Pierwsze koty za płoty, jeżeli wchodzenie. Teraz jest schodzenie. Ładne. Oho, ho!
O, pierwszy poślizg.
To nie te buty. Sławek.
A jednak bieżnik trochę trzyma, jeszcze mam.
A ja zaraz polecę najlepiej, nie? <laughs> Pewnie.
To ja nagram, jak będziesz leciał może?
Czekaj, muszę nagrywać, jak spadam.
Daj teraz mi.
O widzisz, dlatego nie miałem ci dawać kamery.
O, widzisz? Włączyłeś?
On cały czas nagrywa, panie.
Pierwszy poślizg był.
Co, ty znowu z tyłu jesteś? Chodź.
Pierwsze zejście.
Teraz witamy w jakim zamku, panie Sławomirze?
Mirowie.
W Mirowie witamy. I tu mamy, tam jest ten zamek, proszę o.
Koło Bobolic.
Przejrzeliśmy.
Taki. Później masz tu, zobacz, kilka.
Tu byliśmy, tego nie widzieliśmy.
Ojcowie.
A gdzie teraz byliśmy?
Kowy tylko w soboty i w niedzielę 10 zł. Zamek Bułek Zamkowy, zamek Mirów tylko w dniu 10 zamkowy.
Sławek, zamek widzieliśmy.
Tak, bardzo fajnie.
Z zewnątrz, ale zawsze. I teraz...
Godzinę żeśmy obchodzili go w koło.
A teraz jedziemy gdzie?
Bobolice.
Bobolice.
Do Bobolic.
Witamy w kolejnej atrakcji naszej wycieczki
Twierdzy.
Jutro.
na zamku w Bobolicach.
Tak, witamy na zamku w Bobolicach.
To nie?
O, i nasze dziewczyny idą.
Przykro brzucha.
Przykrywają brzuch. Mamy bilety i nie zawahamy się ich użyć. <laughs> O.
Ja podtrzymam, żeby nie spadł.
Ale śliskie są.
Fajno, co nie?
Fajne.
Zawsze jakieś atrakcje. To nie te buty mamy, co powinniśmy mieć. Ale jest efekt.
Ja mam te.
A zobacz tu.
A jest wyślizgane. O.
Jakim?
Tu macie jakie ładne ten zdjęcie.
O.
Tutaj możecie ładne zdjęcie zrobić.
Pięknie.
Tu, hej, tu Sławomir.
Tamtą drogą trzeba iść, tak?
A to ten, to jest tak, że jakbyśmy przyszli bez biletu, to tylko dotąd dojdziemy.
Całkiem, całkiem możliwe.
Podejrzewam, nie? Że nie możemy wejść. No.
O, ale tutaj, o, tu trzeba było zdjęcie zrobić, a nie. Ja nie wiem. Tutaj jest... Co?
Duchy są.
No to fajnie, nie? O.
Chodź, idziemy tam, czy nie?
O, masz tam karczmę.
O, a tu mamy karczmę. Jadłodajnia. To.
Kto jest właścicielem ze mną tego parolu?
Dobrze, idź, idź, wchodź do tego zamku.
Jak nie?
Wchodź do zamku. O, tu taki odrestaurowany. Taki nowoczesny on jest, wiesz, chyba. Teraz musimy bilet pokazać, poczekaj. Gdzie ja go schowałem? O, tutaj.
Musimy do toalety, musimy. Zaraz przyjdziemy.
Dziękujemy.
O.
O, Sławek, tam siadaj.
O.
Tam siadaj. Mariusz, ty też.
Do lochów z nią.
Żeby wam głupoty do głowy nie przychodziły.
Nie.
Siadać.
Aga znalazła swoje miejsce.
O, siadaj, senator.
Siadaj.
O, siadaj.
No Boże, no delikatnie usiądziesz i ci nie będzie.
No siadaj, no. Dawaj. Sławek, tam naciśnij. <laughs> No usiądź, usiądź.
Ale to przecież nie te.
No teraz to popraw.
Spadaj! Weź, bo ja dziury zrobię w spodniach.
No rób, rób, rób. Rób.
Czekaj jeszcze, poczekaj.
Nawet wygodnie. Boli?
No boli!
O, tam troszkę.
Przypięła się, no.
Wiola lubi dyby.
Pobudzone.
Dyby, dyby. O, tu mamy jakiś zameczek, możemy sobie pochodzić, zobaczyć. O, tam wieżę, ten windę budują. <laughs> Tak.
Tutaj jest ring. Pewnie tu walczą.
Myślisz? O.
A tu są występy takie, zobaczcie.
Takie tutaj.
To fajnie, to są nagrywane takie, zobaczcie, to są pewnie nagrywane filmy.
A tu okno na świat. Tam gdzieś musimy chyba iść za chwilę. Ale to za chwilę.
Tutaj widzę, że to są jakieś chyba były nagrywane cząstki jakichś filmów czy coś.
Science fiction.
Jojo, a tutaj jest ten.
Co tam korek się zrobił? Co, nie da się wejść? Korek się zrobił? Gdzie?
Zapraszam do mnie.
<laughs> O, tam robiliśmy zdjęcie.
Jak?
I teraz idziemy do środka zaraz pewnie, co? Ja się tu przejdę zaraz zobaczę. Tu jest zamkłe pewnie, zapewne.
Chodźmy do środka.
Same lasy z tyłu.
Gdzie jest Sławomir? Sławomir gdzie?
Jak to widoki, co?
A tu jest Sławomir. A, to chodźcie, wchodzimy do środka. Ciuchy dla Sławka.
Tutaj jest jakaś osoba. Tutaj wtrącała do lochu, widzisz? No i to był taki loch.
Nie wiem, idę najpierw tutaj.
Chcesz iść na górę zobaczyć?
Z głowy tak.
Najpierw tutaj.
O, tu jest fajne.
Tak jak ten, to tak śpi.
Zobacz, jest toporek, ale głowę trupek ma.
Wow. Bo on kogoś innego tam zaciukał pewnie, a sam kipnął. Co? Czujecie się jak w Ikei, co? <laughs>
Idziemy na górę zobaczyć?
Korona.
Prosimy nie siadać.
Idziemy po tych schodkach na górę zobaczyć?
No. Sławek, nie siadaj.
Pieniążki. Mamo!
Tak. Agnieszka to ogląda.
Chcesz temu zrobić zdjęcie? Tak. Dasz radę?
Rejestruje.
Ale teraz to widać twoją rączkę, zobacz.
Idziemy dalej.
O.
Tu najpierw, Sławek.
A może być tu najpierw Aga. <laughs> Mi się wydaje, że chyba jeszcze wyżej się idzie. Taras ten.
Tutaj słuchaj, taki taras mieć, nie?
Obserwacyjny. No.
Bajera.
No. Coraz wyżej jesteśmy.
Taki taras.
Ciekawe, gdzie oni tam idą właśnie.
No to właśnie tam idą, do drugiego zamku.
Do tego zamku przecież. Prosimy nie siadać, Agnieszka.
Widzisz?
Wow.
Nie. Kiedyś jakiś król upolował takiego niedźwiedzia, wiesz?
Misio.
I misio prosto z Zakopanego.
Z Zakopanego. Sławek go upolował.
Aha. Tam ten duch, co tam jest, ci zabierze tą kamerę.
Help, teraz help, nie? Było zadzierać z Agą? Zobacz, jaka zadowolona jest. <laughs>
Jeszcze skręć śrubami.
I zostań.
Wypuść biedaka, a mnie. No wypuść.
Zostanie, zostanie.
Ja mogę zrobić.
O, dziewczyny już zrobiły, co miały zrobić. Ale zdjęcia z tej perspektywy nie zrobiły. A tak pięknie tutaj.
Sławek, weź ten dowód faktycznie schowaj.
Jo. Bo kredyt wezmą na ciebie we frankach i będziesz spłacał.
Weź sobie do dowodu. Do tego. Sławeczek.
No chodźcie, chodźcie. Drugi zamek czeka.
Weź smycz, przyczep.
Mówię, weźmiemy ten łańcuch.
Te dziewczyny znowu są z tyłu, nie? A my musimy tutaj się wspinać.
Ale musimy wszystko
No, przecierać szlak.
przecierać szlaki dokładnie.
Tak. Tutaj się... No buty mamy... No złe. No złe na dzisiaj.
Niu, niu.
Miały być jakieś ładne ścieżki. A żony to załatwiły nam kamienie. Dobra, i to wspinamy się trochę. A co tam? Tu jakieś skały. No gdzie te widoki? No gdzie te widoki? Jeszcze nic nie widać. Uwaga na kleszcze. O, no tutaj coś już widać. O, Sławek miał lepszą ścieżkę, mi się wydaje. A dziewczyny nie skaczą jak chcą.
Raz, dwa i trzy.
2, 3. Jeee! I Wiola wpada.
Jak zamykamy buzię, mu bucha ci wleci.
O, tu... Sławek, pięknie.
Pięknie, nie? Pierwszy szczyt zdobyty.
Pokażę ci. Marek, a gdzie ty patrzyłeś?
No.
Titanic.
Do zdjęcia.
Do zdjęcia. Czekamy.
Gdzie ta Wioletta?
Jesteśmy na 25 kilometrze.
Widzę.
O, jest.
O, już jest blisko.
Zamek.
O. To jest jaki zamek? Przypomnij mi, proszę.
Na my. Jak on miał?
Mirów.
Mirakulu.
<laughs> Mirak.
Mylo.
Witamy w zamku w Mirowie. Nieopodal Bobolic.
Bobolic.
Koło Czuchowa. Za Czuchowem.
Nasze <laughs> panie się powoli rozbierają, bo się robi gorąco. <laughs> A Sławomir jakiś wypatruje skały. Dźwig jest. Dźwig. Może naprawiają, remontują, w końcu ta rura żółta do czegoś jest, nie?
Na pewno.
Na pewno.
Na pewno, że pewno.
Jak to mówił Zanek? Na pewno. <laughs>
Aha, na pewno.
Dobra, to mamy zamek w Mirowie. Tutaj się ludzie szwędają.
Proszę zobaczyć z tej strony, jak to pięknie wygląda.
Tak. A kobiety gdzieś tam, chyba tam gdzieś są. Tak nam się wydaje w każdym razie.
Idziemy szukać.
Idziemy szukać. Dobra, idziemy. Da się tu jakoś przejść? Chyba tak. Dobra. Siema. Zdjęcie im zrób. Sławomir. Zdjęcie, Sławek, zdjęcie.
Zrobić sobie zdjęcie.
<laughs>
Tam wołają tak.
I co z tego? Widzieliśmy.
2 złote za zdjęcie.
Nie tam.
Czy to chcesz robić na czy my wam? To mi bez różnicy.
Dobra, my idziemy do góry, wy na dół, nie ma problemu.
Na wyżyny.
No ja nie wiem, no to nie idzie właśnie. Ale nas pocieszyły, co nie?
Jesteśmy już bardzo bliziutko, zobaczcie.
10 km nam zostało.
Ile możesz powtórzyć?
10 km.
Pięknie. I wszyscy są zadowoleni.
Wjeżdżamy do naszej willi.
Właśnie dojeżdżamy do naszego punktu docelowego. Jest nasza willa.